I znowu do Was przychodzę z długo wyczekiwanym konkursem grafkowym, który potrwa aż do 12 marca, czyli równe 2 miesiące. I do wygrania będzie komplecik z VIP-a, pakiecik albo, uwaga, uwaga, cenne włoski not level. I grafy wysyłamy tradycyjnie na konto Clarisa. No i teraz tutaj jeszcze małe losowanie na Inka. Zostawiamy subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę pod tym filmem oraz komentarz wraz ze swoim nickiem. A ja Was teraz zapraszam do oglądania. Hej Winka, moje kochane misiaki! Dzisiaj przychodzę do Was z drugim odcinkiem z wymianek, ponieważ pierwszy odcinek przyjęliście bardzo pozytywnie, zostawiliście dużo łapeczek w górę i przede wszystkim było dużo wyświetleń, więc stwierdziłam, że nagram drugi odcinek z tego, ale tym razem na moim głównym koncie. I z góry Was przepraszam, że tak cicho mówię, ale nagrywam to bardzo późno w nocy i nie chcę nikogo obudzić, także od razu sobie zaczynajmy. I szczerze mówiąc, ja już tutaj patrzyłam te wymianki, ale to było bardzo, bardzo dawno temu, to w ogóle są jakieś nowe, ciekawie, ale ja od razu Wam mówię, że ja się nie wymieniam, także radzę Wam nie marnować czasu. Mamy tutaj włoski bracowe za włoski disco. Tutaj moim zdaniem strasznie dam się odzbanić, ponieważ włoski bracowe są cenne o wiele, wydaje mi się, niż włoski disco. Co prawda były niezmienione, ale tutaj wydaje mi się, że wartość jest o wiele wyższa na tych włoskach Bratz. Włoski księżycowe za włoski Gucci. Tutaj nie jestem w ogóle pewna, więc możecie mi dać znać. Wydaje mi się, że księżycowe już straciły na wartości, ponieważ one były chyba 2 razy w pakiecie, także no tutaj trochę słabo, ale czy Gucci są bardziej wartościowsze, to tego nie wiem. Wydaje mi się, że chyba też bym powiedziała trochę, że może nie na równi, nie wiem, ale dajcie mi znać w komentarzu, jeśli się na tym bardziej znacie. Tutaj marchewka za butki, no nie jest źle w sumie, marchewka, butki praktycznie to samo dla mnie. Tutaj mamy buty dripkowe za butki Hal, tutaj też mi się wydaje, że w miarę uczciwa wymianka. Włoski Barbie za strój Husky, no i tutaj też mi się wydaje, że w miarę jest git, jednak niezmienione włoski Barbie, niezmienione Husky. Tutaj mi się wydaje, że jest w miarę w porządku, chociaż też dajcie znać, co wy o tej wymiance sądzicie. Strój Bratz ślicznie zmieniony za włoski deserkowe. Tutaj mi się wydaje, że ona się trochę odzbaniła, bo no jednak włoski za włoski bym tutaj wymieniła, a nie strój za włoski, także tutaj trochę mi się wydaje, że nieuczciwa była wymianka. Włoski Pixel za włoski Drip. No to są jedne z tych cenniejszych kolekcji, a czy mają tą samą wartościowość? Ja bym powiedziała, że w miarę tak, ale to też wy możecie dokładnie określić. Tutaj mamy kokardkę Pixel za butki Husky Not Level. Tutaj też mi się wydaje, że butki Husky Not Level są o wiele cenniejsze niż taka kokardka Pixel, no ale tak to wyglądało. Tutaj sukieneczka Eco za sukieneczkę Pixel. No i tutaj też mi się wydaje, że kolekcja Pixel jest bardziej cenniejsza niż taka Eco, także tutaj może trochę ja ją odzbaniłam, nie wiem, ale na pewno nie celowo. Tutaj mamy ślicznie zmienione włoski Cyber za włoski obsydiankowe, tak, obsydianowe. No i tutaj wydaje mi się, że W miarę w sumie równa wymiana, ja bym tak to skomentowała. Sukieneczka to jest bodajże urodzinowa albo sylwestrowa, chyba nie, chyba urodzinowa, za sukienkę tygryską i one są tak samo praktycznie zmienione, czarno-białe. No i tutaj mi się wydaje, że w miarę uczciwa, chociaż nie wiem, może trochę bardziej cenniejsza jest ta urodzinowa, nie wiem, aczkolwiek wydaje mi się, że są w miarę na równej wartościowości. Tutaj czapeczka drip za butki Pixel. Wydaje mi się, że buty Pixel, no bo jednak pakiet bardziej są cenniejsze niż taka czapka, także trochę ją chyba odzbaniłam. No i mamy dwie ostatnie wymiany, a mianowicie włoski dripowe za buty wodne i te buty nie wiem, czy dalej są cenne, czy nie, czy są za level, czy nie są za level, nie wiem, ale mi się wydaje, że no jednak jak buty not level, no to jednak wydaje mi się, że były bardziej cenniejsze niż taka zwykła czapka, no także no może minimalnie odzbaniłam, nie wiem. No i tutaj kolekcja Pixel za kolekcję Drip. Wydaje mi się, że w sumie jednak te kolekcje to są na podobnej wartościowości, także tutaj też mi się wydaje, że była spoko wymiana. No i w sumie tak to wyglądało, nie było tego dużo, niecałe 3 strony, także tak to się, moi drodzy, prezentuje. Także generalnie to by było na tyle. Przypominam Wam, że trwa do 12 marca konkursik grafkowy i kto najwięcej wyśle grafów na konto Clarisa, otrzyma pakiecik z VIP-a, komplecik albo cenne włoski not level, także wszystkich serdecznie zapraszam do wzięcia udziału. No i widzimy się już w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia, pa pa!